Siemanko, dzisiaj troszkę inny temat niż praca, a mianowicie chciałem trochę powiedzieć słów o split paymencie, który wszedł na próbę od tego roku, od stycznia, ale wszedł w życie na stałe, niestety, z dniem pierwszego listopada. Jest to metoda podzielnej płatności, która na pewno, na pewno nam ułatwi życie, tak, bo każdy ma czas przecież na przelewanie kwoty netto plus V A T. Firma musi założyć dodatkowy rachunek, która się przykładowo w moim przypadku tak było, że się konto nie przekształciło. Eee, także musiałem założyć nowy rachunek, rachunek netto, rachunek V A T. Eee, zarejestrować go w C E I D G. Metoda, z którą się na pewno już spotkaliście, spotkacie, prowadząc firmę, prowadząc usługi księgowe. Na pewno super ułatwienie jak to dla nas. E, śmieszne to jest to, że troszkę te grabie grabią w jedną stronę, bo kurczę, idąc do, do Media Expert po telefon przykładowo, który wam służy do pracy w firmie i bierzemy go na firmę, nie powiemy przecież, że poprosimy fakturę przelewową, bo nikt nam tego nie da. A tak niestety trzeba teraz w większości przypadków robić, bo niestety tylko ZUS, podatki, tak, chyba pensje pracowników schodzą z tego konta, jak dobrze pamiętam, e, vatowskiego, a tak poza tym powyżej piętnastu tysięcy przelewy są rozdzielane na konto netto i na V A T. Także każdy przelew otrzymacie vatowski osobno powyżej piętnastu tysięcy, chociaż są firmy, które się nie bawią w takie rzeczy. W moim przypadku również, z którą firmą współpracuję, nie bawi się w takie rzeczy, przelewa nawet złotówkę, tak? Ją podzieli na osobno na środki netto, osobno na środki V A T. Także jest naprawdę świetnie. Teraz mając opóźnienia przykładowo w płatnościach od jakiegoś kontrahenta, zapłacicie za październik podatki dochodowy, V A T jak wam wychodzi, za listopad, za grudzień. Firma wam przeleje w styczniu tak naprawdę pieniądze, które wam rozdzieli, trafią do was na, na konto netto, na konto V A T. Tak naprawdę te pieniądze V A T już są wasze, bo wy za lipiec, za, przepraszam, za listopad, październik, grudzień dawno płaciliście już yy, podatki, ale nie, one będzie trzymane na koncie V A T, z którego nic nie można zrobić. Jest to naprawdę świetne udogodnienie. Yy, po telefonie do Urzędu Skarbowego zapytałem się, jak te pieniądze można odzyskać. No to o, są tak, dwie opcje. Albo będziemy czekać, aż, aż nam się środki po prostu nazbierają i będziemy systematycznie wydawać z tego, z tego konta na podatki, ZUS, Takie rzeczy. Albo złożymy jakąś prośbę, pismo, tak, o wydanie środków V A T. Co, co jest znowu śmieszne, bo my w takiej deklaracji, którą składamy, musimy napisać wyjaśnienie, dlaczego są potrzebne nam nasze pieniądze. Ja rozumiem, jeżeli ktoś obraca milionami i, i ma dużą firmę, bardzo dużą, e, wtedy może tam sobie dzielić, tak, ale tutaj co się dzieje w tej Polsce dla naszych małych takich firm, to jest no po prostu samobójstwo, tak? Nieraz wiadomo, że te środki vatowskie, kurczę, musimy zainwestować w materiały, musimy zainwestować wszystko po kolei, zanim nam ta faktura spłynie, a tu się okazuje, że jeszcze mamy podzieloną płatność. A też nie każdy ma zawsze tyle zakupów, żeby co miesiąc ten V A T, te konto opróżnić do, do zera. Także świetne rozwiązanie. Naprawdę ten kraj schodzi, schodzi na psy. Im dalej, tym coraz gorzej. Nie mamy ani swojego żadnego motoru, samochodu. Przemysł nas naprawdę, kurde, totalna żenada. Wszystko jest robione, kurczę, po to, żeby tylko nam ułatwić życie. I aby trzymać. Jeszcze przyjdą takie czasy, kurczę, że zarobimy pięć tysięcy, wydamy dwa, to fiskus weźmie nam nasze pięć, powie nam, wystarczy ci dwa, za dwa przeżyjesz. Jak będziesz chciał resztę, to złóż też pismo odnośnie tego, żeby, kurczę, powie, żeby wyjaśnić znowu, po co są potrzebne nasze pieniądze, nie? Jest to śmieszne, kurczę, w dzisiejszym świecie, gdzie ludzie naprawdę pracują, a ceny wszystkiego idą cały czas do góry. Eee, Jest, jest, kurczę, coraz drożej. Te pensje wcale tak naprawdę mimo delikatnej wzrostu inflacji nie idą jakoś horrendalnie wysoko do góry. Są wcale nie są też wysokie, tak? One, one tak tam coś rosną, ale to jest wszystko tak naprawdę wielkie gówno, za przeproszeniem. Ale nam przedsiębiorcom jak zwykle dokładają wszyscy, wszyscy, wszystkie kurcze starania, aby tylko było gorzej, a, a nie lepiej, tak? Nie, to nie jest nic ułatwione. Jeżeli chcą wprowadzić split payment, niech wprowadzą, tak? Ale niech jest tak, że jeżeli idę przykładowo znowu po ten głupi telefon, który codziennie korzystam i używam do pracy w firmie, to powinno być tak, że jeżeli V A T-u przykładowo, przyłóżmy, dajmy sobie łatwy przykład, jeżeli telefon kosztuje tysiąc złotych netto, to mamy dwieście trzydzieści złotych V A T-u. To powinno być tak, że jeżeli przykładam kartę, bo przecież nie mogę gotówki wypłacić tysiąc złotych netto z konta i dwieście trzydzieści z V A T-u, bo jest zablokowane. To powinno być, jeżeli przykładam kartę, to tysiąc złotych netto schodzi z konta yy, netto, tak? A V A T dwieście trzydzieści złotych schodzi z konta V A T. A nie, że kurczę, przykładowo ja korzystam bardzo dużo z karty, nie mam praktycznie w ogóle przy sobie gotówki, ee, same karta, tak? Wszystko kartą i tak naprawdę teraz wszystkie faktury będę musiał brać na przelew, I iść do domu, przelać osobno V A T, osobno netto, bo przecież kartą tego nie rozwiążemy, bo się okaże, że tak, że będziemy płacić netto i brutto ze swojego prywatnych pieniążków, które zarobiliśmy i mamy na koncie netto, a suma V A T cały czas będzie zostawała w miejscu, te pieniądze nam się nie będą zmniejszały, ponieważ płacimy kartą i cały czas wydajemy, można powiedzieć, ze swoich prywatnych pieniędzy netto i brutto. Także jest świetne rozwiązanie. Nie wiem, do czego to dąży. Z każdym rokiem mamy jakieś ułatwienia, jakieś kurcze wymagania dodatkowe dla firm. Małe firmy zamiast Polska wspierać, cieszyć się, że, że chcą młodzi ludzie, kurcze, osiągać jakieś sukcesy, chcą się rozwijać, chcą, kurcze, yy, iść do przodu, jakieś dofinansowania dla nich stworzyć, jakieś yy, pomoce, tak, yy, żebyśmy można pomóc na rozwój, na zakup maszyn. Yy, to wszystko jest, kurczę, niestety nie, nic nie jest robione. Ja jak siedzę w branży swojej, także, że dofinansowania, które były, to, to na cały powiat były cztery miejsca, tak? Co to są cztery miejsca? Na cały powiat. No i jest niestety żadne dofinansowanie akurat się nie załapałem. Niestety za mało znajomości chyba było. Tutaj bardzo polecam yy, L G D z Dzierzgonia. Także, że, że super instytucja. Yy, I powiem wam szczerze, że jak tak dalej będzie, to naprawdę dla małych przedsiębiorców, kurczę, będą chyba wyjadały duże firmy, bo będziemy po prostu bezkonkurencyjnie cenowi, albo po prostu nie będziemy mieli zapasu takich pieniędzy, żeby ob-, obrót tworzyć na, na, na między zakupem materiału, wykonania usługi, e, trzydziestodniowym przykładowo terminem płatności za faktury. Także naprawdę jest super. To tyle. W następnym odcinku porozmawiamy sobie o jakimś innym super udogodnieniu albo podniecaniu się, jak to super Unia pomaga polskim przedsiębiorcom, co takiego zrobiła, co takiego rozsprzedała i w ogóle jak jest świetnie. Dzięki, trzymajcie się.